Tego jest. Zostały 2 tygodnie do końca października, a ja próbuję i bardzo chcę zużyć te kosmetyki, które tutaj widzicie. Mam takie filmiki na TikToku z zagranicznych dziewczyn, ale też widziałam u nas, u Karoliny Figaszewskiej, że ona miała tego dużo mniej. Ja mam tego tutaj wciul i jeszcze trochę, ale to dlatego, że ja codziennie mam ochotę na inny look. Ja nie mam swojego, raczej mój ogólnie taki troszkę znak rozpoznawczy to jest to, że ja mam zawsze napierdzielonego tyle brokatu na sobie i jakieś kolorowe kreski. Zacznijmy sobie od twarzy. Mam tu w ogóle jakąś bazę z Bell. Ja podkładów, ale ja je sobie mieszam, bo z Rimmel też je mieszam. Mam kilka swoich ulubionych konturówek, ale mam też błyszczyki, bo uwielbiam błyszczyki, też używam na co dzień. Mam sobie jedną paletkę z Avonu, bazę od Stysia. Mam jakieś duochromy z Lamel, jakieś eyelinery, wosk do brwi. Te dwa tusze są właśnie już na wykończeniu. Kremowe konturowanie, róż z Ingrid, letni chyba z tych nowszych, Fausti chyba. Monster rozświetlacz, mam dwa pudry, bo je łączę ze sobą. Maskary jeszcze kolorowe. Jak się wezmę, że będę codziennie się malowała, to myślę, że część z tych produktów zużyję. Wypiszcie mi w komentarzach, czy uważacie, że zużyję w jakimś stopniu, czy myślicie, że jednak ściema i nie zużyję nic. Jestem ciekawa waszego zdania.